Startupy jak założyć i rozwijać własną firmę w Polsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. ósmego Skalowanie biznesu. ósmego lutego automatyzacja procesów biznesowych. Zagadnienia. osiem kropka dwa kropka jeden Definicje i podstawowe pojęcia. osiem kropka dwa kropka dwa Korzyści z automatyzacji procesów biznesowych. osiem kropka dwa kropka trzy Proces wdrażania automatyzacji. osiem kropka dwa kropka cztery Narzędzia i technologie. osiem kropka dwa kropka pięć Praktyczne przykłady automatyzacji. osiem kropka dwa kropka sześć Podsumowanie. Automatyzacja procesów biznesowych, Business Process Automation, B P A, to kluczowy element współczesnych strategii zarządzania przedsiębiorstwami, w tym startupami. B P A pozwala na zwiększenie efektywności, redukcję kosztów oraz minimalizację błędów poprzez wykorzystanie technologii do wykonywania rutynowych zadań. W poniższym rozdziale omówimy, czym jest automatyzacja procesów biznesowych, jakie korzyści niesie oraz jakie narzędzia i technologie mogą być wykorzystane. Automatyzacja procesów biznesowych, B P A, wykorzystanie technologii do automatyzacji codziennych, rutynowych zadań i procesów, co pozwala na zwiększenie wydajności i dokładności operacji biznesowych. Proces biznesowy, zbiór powiązanych ze sobą działań lub zadań, które prowadzą do osiągnięcia określonego celu biznesowego, na przykład obsługa zamówień, zarządzanie zapasami, księgowość. R P A, Robotic Process Automation, gałąź B P A, która polega na wykorzystaniu robotów programowych do automatyzacji powtarzalnych zadań. Zwiększenie efektywności, automatyzacja pozwala na szybkie i dokładne wykonywanie zadań, co zwiększa produktywność pracowników. Redukcja kosztów, dzięki automatyzacji można zredukować koszty operacyjne poprzez zmniejszenie zapotrzebowania na pracę ręczną. Poprawa dokładności, automatyzacja eliminuje ryzyko błędów ludzkich, co prowadzi do większej dokładności i spójności danych. Skalowalność, procesy automatyczne można łatwo skalować, co umożliwia firmie szybką adaptację do zmieniających się warunków rynkowych. Zwiększenie zadowolenia klientów, szybsze i bardziej efektywne procesy mogą prowadzić do lepszej obsługi klienta i wyższej satysfakcji. Identyfikacja procesów do automatyzacji, analiza procesów biznesowych w celu określenia, które z nich mogą być zautomatyzowane. Warto skupić się na procesach rutynowych, powtarzalnych i czasochłonnych. Ocena i wybór narzędzi, wybór odpowiednich narzędzi do automatyzacji, które najlepiej odpowiadają potrzebom firmy. Narzędzia te mogą obejmować oprogramowanie R P A, systemy C R M, E R P czy platformy integracyjne. Projektowanie i planowanie, stworzenie planu wdrożenia automatyzacji, uwzględniającego zasoby, harmonogram i cele do osiągnięcia. Wdrożenie, implementacja wybranych narzędzi i technologii, integracja z istniejącymi systemami oraz przeprowadzenie niezbędnych testów. Szkolenie pracowników, przeszkolenie zespołu w zakresie korzystania z nowych narzędzi oraz zarządzania zautomatyzowanymi procesami. Monitorowanie i optymalizacja, regularne monitorowanie efektywności zautomatyzowanych procesów i wprowadzanie optymalizacji w miarę potrzeb.
Zapier, platforma umożliwiająca integrację i automatyzację różnych aplikacji i usług przez tworzenie zautomatyzowanych przepływów pracy, zapów. UiPath, narzędzie do Robotic Process Automation, pozwalające na automatyzację powtarzalnych zadań przy użyciu robotów programowych. Microsoft Power Automate, usługa umożliwiająca tworzenie automatycznych przepływów pracy między różnymi aplikacjami i usługami. Salesforce, system C R M z wbudowanymi funkcjami automatyzacji procesów sprzedażowych i marketingowych. Trello i Asana, narzędzia do zarządzania projektami z funkcjami automatyzacji, takimi jak automatyczne przypisywanie zadań czy wysyłanie powiadomień. Automatyzacja obsługi klienta, wykorzystanie chatbotów i systemów C R M do automatyzacji odpowiedzi na zapytania klientów, zarządzania ticketami i śledzenia historii kontaktów. Automatyzacja procesów sprzedażowych, użycie narzędzi R P A do automatyzacji procesów, takich jak generowanie faktur, zarządzanie zamówieniami i śledzenie płatności. Automatyzacja marketingu, wykorzystanie narzędzi do automatyzacji kampanii e-mailowych, analizy danych marketingowych i personalizacji komunikacji z klientami. Zarządzanie zapasami, implementacja systemów E R P do automatyzacji zarządzania zapasami, monitorowania poziomu magazynowego i generowania zamówień. Automatyzacja procesów biznesowych jest kluczowym elementem nowoczesnego zarządzania startupami, pozwalającym na zwiększenie efektywności, redukcję kosztów i poprawę dokładności operacji. Wybór odpowiednich narzędzi i technologii oraz systematyczne podejście do wdrożenia automatyzacji mogą znacząco wpłynąć na sukces firmy. Praktyczne przykłady zastosowania automatyzacji pokazują, jak szeroki jest jej zakres i jak różnorodne korzyści może przynieść. Startupy jak założyć i rozwijać własną firmę w Polsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Ósmego Skalowanie biznesu. ósmego lutego automatyzacja procesów biznesowych.